I nieważne, czy znajduję się w przestrzeni klimatyzowanej, czy nie, cały czas wyglądam, jakbym wyszedł spod prysznica. Jest, ale gorąco. Siema kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie z Komikslandii, a dzisiaj lecimy z MangaBzik. Odpalcie wiatrak, usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Za górami, za lasami, w przepięknej, fantastycznej, fikcyjnej krainie żył sobie bardzo dobry król. Ten król posiadał swoją taką gwardię przyboczną. Nazywała się ona Siedem Grzechów Głównych. Skąd w ogóle ta nazwa się wzięła? Ano każdy z tych rycerzy, pomimo swoich specjalnych umiejętności, posiadał też znamię. Znamię, które charakteryzowało jego osobowość, jego charakter, czyli ktoś był zazdrosny, ktoś był przepełniony pychą. No, zresztą sami wiecie, na czym polegają grzechy główne. Jak nie, to zachęcam do sprawdzenia Wikipedii, bo nie po to tu jesteśmy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Seven Deadly Sins. Strasznie jestem podekscytowany, że ten tytuł pojawił się w formie mangi na naszym rynku, bo znacznie wcześniej obejrzałem serial anime na Netflixie i zrobił na mnie duże, duże wrażenie. Szczególnie, że lubię klimaty fantasy, a dodatkowo jego konstrukcja, muzyka i parę innych elementów trochę przypominały mi Fairy Tail, a jak wszyscy wiecie, kocham Fairy Tail. Za Seven Deadly Sins odpowiedzialny jest Nakaba Suzuki. Pamiętajcie, nie Honda, nie Mitsubishi, nie Mazda, Suzuki. Za wydanie tego tytułu na naszym rodzimym rynku odpowiedzialne jest wydawnictwo Studio JG. Znam fabułę, bo oglądałem anime, więc wiem mniej więcej, z czym ten tytuł się je. Fabuła pierwszego tomu poprowadzona jest stricte tak, jak to było w anime, nie ma tam zbyt dużo różnic. Zarówno w formie mangi, jak i w formie anime ten tytuł daje wiele radochy, wiele satysfakcji z jego przeczytania, zapoznania się z nim i co najważniejsze, zarówno budowa świata, jak i wątek fabularny, jak i postacie są na tyle ciekawe i interesujące, że chce się poznać, co będzie dalej. Naprawdę, jak zakończyłem pierwszy sezon anime, byłem wściekły, że musiałem czekać zarówno na kinówkę, jak i na sezon drugi tak długo. Nakaba Suzuki odwalił naprawdę kawał dobrej roboty. Ja podziwiam twórców mangowych, którzy nie należą do dużych korporacji, gdzie w jednym tytule mamy osobę odpowiedzialną za kreskę, osobę odpowiedzialną za nakładanie tuszu i osobę odpowiedzialną za stworzenie wątku fabularnego. Jeśli na przykład jest jedna osoba, która za to wszystko odpowiada, naprawdę szacun. Stworzenie świata, szczególnie świata fantasy, który by zainteresował w dzisiejszych czasach odbiorcę, A nie okłamujmy się, dzisiejsi odbiorcy są strasznie wymagający, ponieważ dostajemy tyle tytułów i tyle przeróżnych historii, że no, wybrać coś ciekawego stanowi nie lada wyzwanie. Jak już mówiłem, opowiada on o rycerzach, które należą do grupy Siedem Grzechów Głównych. Zostali oni banitami, ponieważ Zakon Świętych Rycerzy postanowił zrobić z nich przestępców, uzurpatorów. Oni są porozrzuceni po całym świecie, są legendą pozytywną i negatywną. Zakon Świętych Rycerzy święci triumfy w bardzo negatywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ ludzie nie są zadowoleni z ich, nazwijmy to tak, opieki. I księżniczka Elizabeth, przerażona tym, co aktualnie się dzieje, postanawia odnaleźć poszczególne grzechy i zniszczyć Zakon Świętych Rycerzy, żeby ponownie w tej krainie zapanowała miłość i pokój. Historia sama w sobie wciąga. Dialogi są niezwykle naturalne. Postacie naprawdę da się lubić, szczególnie kapitana grzechów, którym jest Meliodas. Jest to dziecko kilkunastoletnie, ale niech was nie zmyli jego wygląd, ponieważ Meliodas pod wpływem pewnych sytuacji po pierwsze stracił pamięć z przeszłości, wtedy kiedy właśnie doszło do wrobienia ich w pewne morderstwo i dodatkowo stał się młody. Aktualnie prowadzi karczmę, chodzi ze złamanym mieczem, obok niego jest prosiak, który nie chce wylądować na ruszcie. Ta karczma też jest całkiem sympatyczna, ponieważ jest to podróżująca karczma, znajdująca się na plecach olbrzymiej świni, więc sobie tam wędruje i tam, gdzie na przykład on chce tą karczmę postawić, świniak sobie osiada, ryje norę i przez pewien okres czasu możemy rozkoszować się dobrym alkoholem i niezbyt smacznym jedzeniem. Pod przykrywką tego dzieciaka, zboczeńca bym mógł śmiało powiedzieć, ukrywa się naprawdę niesamowity wojownik, świetny strateg, taktyk. Czy warto? Słuchajcie, tak, siadacie zmęczeni po ciężkim dniu pracy i chcecie trochę się odmurzyć, ale w inteligentnym tego słowa znaczeniu, jak najbardziej tak. Ponieważ Seven Deadly Sins to właśnie taki tytuł. Wysiadacie, chillujecie się, graficznie jest super, fabularnie jest super, jeśli chodzi o poszczególne postacie też jest super. Nie jest to tytuł wybitny, nie jest to może perełka intelektualna, ale jest to takie upały, jak najbardziej właściwy tytuł, gdzie siądziecie, przy dobrym, zimnym napoju się trochę wychillujecie. Kupujcie, czekajcie na kolejne tomy, zbierajcie je, bo warto. Cześć! Lajkujcie, subujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Im więcej followersów, im więcej lajków, tym więcej materiałów będzie pojawiać się w tygodniu. Naprawdę. Robimy to dla Was. Chcę, żebyście również pokazali nam, ile dla Was znaczy to, że robimy te recenzje. Cześć!